E, Dzień dobry. E, Cynk z tej strony. Rozdam wam Total War'a Warhammera trójkę. E, Czas na wyniki. Jesteś zadowolony? Dziękuję bardzo wam za dwadzieścia osiem lajków oraz dziesięć komentarzy, które musiałem <laughs> sobie pomóc do jednego komentarza, bo inaczej bym nie rozdał tej gry. Ale nieważne. No i zaczynamy sobie losowanie. To oczywiście jeszcze mam. E, e, używam sobie YouTube Random Comment, Comment Picker i zobaczymy, czy nam wylosuje jakieś prawidłowo. Boom. Coming U F A. Chętnie wezmę udział. Judasz, y, coś tam. Gratulacje, wygrałeś Warhammera trójkę, ale jako że po bardzo długim czasie rozdaję gry, dlatego sobie pomyślałem, że jeszcze rozdam. Ale nie Total War'a Warhammera trójkę, bo to jest drogie, tylko sobie Jedi coś tam. Y, tu macie na ekranie, jak się nazywa gra. Na Origin mam parę kluczy, więc rozdam jeszcze dwa y, klucze do tej gry. I zaczynamy zabawę. Kolejna osoba to Kami Kami. Nie powiem, z miłą chęcią wezmę udział, ale nie grałem. Tak czy inaczej, to sobie jeszcze nie pograsz, ale masz w sumie Sta-, Sta-, Star Warsa. Gratulacje. Nie. I kolejny yy, kluczyk to znowu Kamika. O kuźwa, ale masz farta, gościu, nie? Dobra, jeszcze raz. Jop. Wegenance. Siemanko. Yy, dzień dobry. Wygrałeś yy, Jedi. Co prawda nie Total War'a, ale Jedi. Kolejną grę, którą chcę rozdać, to... No właśnie się zastanawiałem, czy nie lepiej by było, gdybym wam powiedział po prostu, dajcie znać w komentarzach, jaką grę byście chcieli. I dajcie swój e-mail, oczywiście w taki sam sposób jak wtedy. I, i tą grę właśnie otrzymacie. Nieźle, nie? <laughs> Ja, w ogóle wchodzimy na wyższy poziom. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie. No, tutaj nie dodałem tego, jak macie się zgłaszać, więc e, właśnie wam w tym momencie powiem. Przyjmuję e-maile tylko z Gmailu. Wpisujecie tylko to, co jest na początku, czyli na przykład jak macie cynku małpa gmail kropka com, to wpisujecie mi tylko cynku w komentarzu. No i w sumie to macie tutaj na ekranie, jak to ma mniej więcej wyglądać. Przyjmuję tylko z Gmaila i tam będę wam wysyłał te gry. Więc pamiętajcie, wybieracie grę, którą chcecie, dajecie mi swój e-mail i czekacie na wyniki. Za dwa tygodnie rozdam tą grę. Więc e, mam nadzieję, że wam się taki format bardziej spodoba niż gra, którą ja sam wybiorę, bo sami sobie wybieracie, jaką grę chcecie. E, do widzenia. E, dziękuję za słuchanie i oglądanie. Do następnego.